Cześć, z tej strony Kuba i powiem wam dzisiaj o moich innych grach, nie piłkarskich, ale różnych. Pokażę wam je, oprócz niestety zgubiło mi się Ratchet Clank Gladiator i Ratchet Clank 3. No więc niestety nie powiem wam dzisiaj o nich, ale powiem wam dzisiaj też, powiem wam o innych grach. Są to gry na PlayStation 2, zwane jako PS2 i zaczniemy tak. Pierwsza gra Worms 3D. Jest to gra na PlayStation 2. Tak wygląda. Pokażę wam drugą stronę. Tutaj widzimy jakieś chińskie wyprodukowanie i Segi. Sega. Jest to angielska wersja gry. Bardzo fajna. Tutaj jest też miejsce na memory card. Więc bardzo fajna gra. Tutaj mam miejsce na memory card. Płyty później, jeżeli będzie można, pokażę wam później, bo płyty mam w swoim takim oddzielnym pudełku. Więc tak na razie wam pokażę tylko opakowanie po grach. Tutaj tak. Tutaj jeszcze powiem wam kilka moich gier na PSP, ale to później może. Więc teraz druga gra Need for Speed Carbon. Jest to gra, przez które Need for Speed się naprawdę bardzo wzbogaciło o fanów, o graczy. Jest to polski dubbing przez EA wyprodukowana. To tutaj drugą stronę pokażę. Jest to... Też tutaj jest miejsce na memory card. Bardzo fajna gra. I no polecam. Polecam, naprawdę ją polecam. Dużo gram w Need for Speed'a, szczególnie w tą, więc naprawdę fajna. Trzecia gra Harry Potter i Zakon Feliksa. Jest to polski dubbing gry. Tak, pierwszy są na czele Harry oczywiście. A tutaj ten smok. Harry z różdżką. Tutaj jest. Widzimy tutaj pytanie, czy zostaniesz mistrzem magii? Tutaj, prawda? Jest to pytanie. <clears throat> Są tutaj dwaj przyjaciele Harry'ego.
Tak, tutaj dwaj przyjaciele Harry'ego, Ron i Hermiona. I tutaj jest też pomoc techniczna, jakbyście nie wiedzieli, nie mogli się ogarnąć z tą grą. Tak, naprawdę fajna gra. Mam też Zakon Feliksa, ale to zaraz i pokażę. Następna gra Crash Twinsanity. Jest to taki jakby lis. Tą grę dostałem już parę lat temu, więc pokazuję wam moje prawie wszystkie gry, więc pokazuję wam też tą. Fajn, naprawdę fajnie się nadal w nią gra. Tutaj ciągle ten lis goni tego profesora. Naprawdę fajna, jest to angielska gra, wyprodukowana przez Sierra. Tak. Sierra. Naprawdę fajne i polecam. Tutaj jest Colin i następna gra to jest Colin McRae 2005. Tak. Drugie część tej gry. Naprawdę fajna gra, polecam też. Co tu jeszcze powiedzieć? Są, jak to jest 2005, jest jeszcze 2006, 3, no tak i tak dalej. Prawda? Trudno się jeździ naprawdę, tak jak w rajdach. Drifty są bardzo duże. Jest angielska gra. 3+. Tak jak tutaj jest 3+. 3+. Więc te tutaj znaczki po lewej stronie na dole to są, zawsze pamiętajcie, to są znak poziomu brutalności. Jeżeli ktoś się ze mną nie zgadza, to niech pisze w komentarzach, no ale no niech się zapyta każdego producenta gier, że to są znaki brutalności. Tak, następna gra, tutaj co zapowiadałem, Harry Potter i Zakon Feliksa. Tutaj z tyłu widzimy, prawda, tutaj na czele Harry i jego cała ekipa. I tutaj z tyłu tutaj widzimy Voldemorta, jego odwiecznego wroga, który zabił jego rodziców. Jest to gra wyprodukowana przez EA. Naprawdę fajna gra. Później jeszcze, jak powiedziałem, moje wszystkie gry i na PSP i na PlayStation, znaczy prawie wszystkie, to zrobię później takie oceny od 1 do 10 i no tylko was tak informuję. Następna gra to jest Star Wars The Force Unleashed. Naprawdę jest to 16+.
Tutaj, prawda, klony odpychają, tutaj odpycha, nie znam, niestety nie rozpoznaję, ale ten ktoś odpycha klony, prawda, swoją mocą. Tutaj mamy tylne opakowanie, wam pokazuję. To 16+, to angielska gra na PlayStation 2. I kolejna gra to jest SingStar. Wakacyjna impreza. To jest tak, naprawdę fajna gra. Jeżeli ktoś chce sobie pośpiewać i zobaczyć, czy dobrze śpiewa, to tutaj będą, jak możesz sobie wybrać utwór i po prostu będą ci oceniać, jak śpiewasz. Na przykład Drewniane ucho, czy Miernota, czy Wschodząca gwiazda, różnie. Tutaj, prawda, mamy tył. Tutaj mamy hity, prawda. Tears Dry on Their Own. Czerwone korale, jestem kobietą, lato, kolorowe sny, macho, pokolenie, sen się spełni, bo jesteś ty. Agnieszka już dawno tutaj nie mieszka, Narcyz się nazywam. Piękny dzień, zakręcona umbrella, orła cień. Różne hity. Naprawdę fajna gra, tutaj są dodatki i dwa mikrofony. Znaczy nie dodatki, ale trzeba dokupić dwa mikrofony. Jeden tutaj mam niebieski, to jest ten mój. To jest ten niebieski, przez który z wami rozmawiam. I drugi to jest taki czerwony. I tutaj jest taka wejściówka. O. Nie widzicie jej teraz za bardzo, nie. Ale no, nie musicie. <laughs> I naprawdę polska wersja gry. Tutaj jest taka, że w każdym z w której jest, tutaj jest coś takiego. W każdym z nas kryje się SingStar. Tak brzmi lato. Zgromadź przyjaciół, wybierz piosenkę. Złap za mikrofon, niech zacznie się zabawa. Tutaj jest 30 oryginalnych utworów i wideoklipów i inne rzeczy. Naprawdę polecam. Fajna gra. I teraz pokażę wam moje gry na PSP. Pierwsza gra moja na PSP to jest Tekken Dark Resurrection. Widzimy jest to, tutaj SingStar był, to jest 12+, a tutaj Tekken Dark Resurrection to jest 16+. Tak. Na czele jest Devil Jin. Tutaj pokażę wam. Tutaj bardzo fajnie można się łączyć. Bardzo fajna gra. Oczywiście w finale, final stage będzie Jinpachi na was czekał. Trudne do pokonania, ale zawsze jak ktoś dobrze gra, to ma szansę go pokonać. Następna gra moja na PSP to jest Star Wars Battlefront dwójka.
12 plus. I tutaj mamy tak, tył. Nie gram w nią za dużo, ale wiem, że naprawdę jest bardzo fajna angielska gra. Angielska gra na PSP. Tutaj jest z tej PSP Insight, z tej kolekcji. Tak, tutaj widzimy. Jest to moja kolejna gra na PSP. Kolejna to jest Gran Turismo. Mam jeszcze Need for Speed Shifta, ale niestety wymieniłem się z kolegą. Wymieniłem się z kolegą, więc Gran Turismo to jest 3+. Tutaj tak. W garażu można, jeżeli połączycie się z kolegą, to jak on wam prześle, jak połączysz się z kolegą, to on wam może przesłać samochody swoje i wy będziecie je mieli na zawsze. Przynajmniej ja tak mam. Naprawdę fajna gra. Piąteczka, Gran Turismo 5. Jest to 3+. Naprawdę polecam na PSP. Ścigaj się w wyścigach dla maksymalnie 4 graczy w trybie AD Horse. I kolejna gra też z platynowej kolekcji. Fight Night Round 3. Fajna gra też, jak podobnie inne, ale fajna gra naprawdę. Tutaj możesz włączyć tryb kariera, w której będziesz walczył z rankingami walczył. Hitem tutaj jest Muhammad Ali, którego pewnie znacie. Jest to 16+. Angielska gra. Na PSP bardzo fajna i polecam. I następna gra. Oczywiście nie mam tego Need for Speed 3, Most Wanted, przepraszam. Więc no następnym razem wam pokażę. Następna gra to jest Grand Theft Auto 18+, Liberty City Stories. Angielska gra Grand Theft Auto to naprawdę dużą popularnością się chwali. Angielska gra 18+, tutaj prawda, widzimy, jakie akcje są. Tak. Są to naprawdę bardzo fajna, bardzo fajna gra. Ja lubię wszystkie GTA, ale Liberty City Stories, dlatego sobie kupiłem, bo jest naprawdę dla mnie bardzo fajna. Więc tak. O wszystkich grach wam powiedziałem, teraz zrobię od to, jak mówiłem w połowie odcinka, od 1 do 10 ocenę. No tak, może zaczniemy od PSP. Tutaj tak, ostatnia gra Grand Theft Auto, czyli GTA Liberty Stories. Polecam i daję jej 8 na 10, nie 8, 9 na 10. Nie jest 10 na 10, bo nie jest taka dobra grafika, ale naprawdę polecam. Następna Fight Night Round 3.
Tutaj dam mniej więcej tak 8 czy tam 9, 8, 9 na 10, tak samo. Gran Turismo, w której nie gram za często, więc daję 6, 6, 7 na 10. Star Wars Battlefront 2 6 na 10. W mojej ocenie to jest oczywiście. Tekken Dark Resurrection, oczywiście dla mnie best, 10 na 10. Star Wars wakacyjna impreza, SingStar, <laughs> przepraszam, SingStar wakacyjna impreza, 9 na 10. Star Wars The Force Unleashed 7 na 10. Harry Potter i Zakon Feniksa 8 na 10. Colin McRae 2005 7 na 10. Crash Twin City, nie umiem tego sobie za bardzo wymyślić, ale Twin City to jest, no, ze względu na to, że to jest trochę dziecinna gra, 5 na 10, ale fajna. Harry Potter i Czary Ognia 9 na 10. Need for Speed Carbon 10, nie no, 9 na 10. I Worms 3D 8 na 10. Czyli tak, takie bardzo najlepsza dla mnie gra w ogóle z tych wszystkich to jest Tekken Dark Resurrection, którego naprawdę bardzo polecam kupić. Bardzo fajna gra. Tutaj jeszcze plakietce jest na czele Jin Kazama. Czyli to jest dla mnie pierwsze miejsce. Drugie miejsce dla mnie ma też na PSP GTA. I dla mnie trzecie miejsce, to już mówię, co jest. Trzecie miejsce to jest Need for Speed Carbon. To na tyle jak na dzisiaj. To na tyle na dzisiaj, więc no mam nadzieję, że piszcie w komentarzach, jakie mam jeszcze gry zrobić, recenzję, jak będę miał. Później jeszcze zrobię recenzję i wam powiem od 1 na 10, jak oceniam moje gry.